W tym odcinku serii o systemach rekuperacji odpowiemy sobie na pytanie, który rodzaj rekuperatora wybrać ze względu na jego budowę i sposób montażu. Cześć, ja mam na imię Dawid i prowadzę dla Was hurtownię z rekuperacją i nie tylko pod adresem shopklima.pl oraz ogólnopolską grupę instalatorów Grupa Instal, którzy instalują rekuperację, ale nie tylko. Nagrałem dla Was serię materiałów o rekuperatorach, którą nazwaliśmy REKUporadnik, więc nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, aby dowiedzieć się o kolejnych nowych odcinkach w przyszłości, a jeżeli nie widziałeś tych, które już na naszym kanale są, to koniecznie musisz nadrobić zaległości. Jeśli jesteście na wyborze odpowiedniego rekuperatora dla swojego budynku, to być może zastanawiacie się, co oznaczają te wszystkie hasła w stylu vertical, horizontal, flat. Do tego dochodzą jeszcze wersje prawa, lewa, głowa boli, tyle tego jest. Ale spokojnie, jestem tutaj po to, żeby Wam ten temat nieco przybliżyć i właśnie tym materiałem mam nadzieję, że tak się stanie. W poprzednim materiale, czyli w piątym odcinku naszej serii REKUporadnik, opowiadałem, gdzie możemy zainstalować rekuperator. Mam nadzieję, że z uwagą przesłuchaliście tamtego odcinka, bo wybór odpowiedniego typu rekuperatora zależy właśnie głównie od miejsca, w którym będziemy go instalowali. Te wszystkie wersje, których nazwy wymieniłem przed chwilą, różnią się sposobem lub można powiedzieć miejscem, z którego wychodzą nam krótce przyłączeniowe w tej danej centralce. I tak idąc powiedzmy od końca, mamy wersję flat. Flat, czyli z angielskiego płaski. To rekuperator, który dedykowany jest do podwieszenia pod sufitem, na przykład w garażu. Wieszamy go płasko pod sufitem, dzięki temu nie zajmuje on dużo miejsca, a krótce przyłączeniowe wychodzą nam wówczas z jednej i z drugiej strony. Kolejna wersja to horizontal, czyli z angielskiego poziomy. To rekuperator, który najczęściej będzie wykorzystywany na przykład na poddaszach, dlatego że króćce w nim są umieszczone w poziomie, co eliminuje konieczność dokładania jakichś niepotrzebnych, wiecie, kolanek, zakrętów, przez które dodatkowo zwiększalibyśmy opory na instalacji. I przykładem takiego rekuperatora będzie na przykład ten Rotenso Ventilo, który mieliście już okazję poznać w poprzednich odcinkach z serii REKUporadnik. No i na koniec została nam wersja vertical, czyli z angielskiego wertykalny, pionowy. To taki rekuperator, w którym przyłącza do kanałów mamy umieszczone od góry. Jest to wersja najczęściej wybierana, kiedy rekuperator znajduje się na przykład na ścianie w kotłowni, w pomieszczeniu gospodarczym lub gdzieś w narożniku, na przykład garażu.
I przykładem takiego rekuperatora będzie na przykład Vanas Black lub Osberg Heru T, którego też mieliście już okazję poznać na naszym kanale. A kto tego nie robił, no to nadrabia zaległości. Kiedy znacie już różnicę między poszczególnymi wersjami, to musimy wybrać teraz odpowiedni rozstaw króćców przyłączeniowych, czyli inaczej mówiąc ich kolejność. I to właśnie jest tak zwana wersja lewa albo wersja prawa. I tutaj nie ma niestety standaryzacji, która mówiłaby, że wersja lewa oznacza zawsze na przykład czerpnia, wyrzutnia z jednej strony, a z drugiej strony nawiew i wywiew. Niestety wybierając wersję lewą czy prawą, każdorazowo trzeba zapoznać się z dokumentacją takiego urządzenia. No i logiczne jest, że wybieramy taką wersję, aby możliwie dodatkowo bez jakichś dodatkowych kształtek można było rozejść się kanałami po całym naszym budynku. Wszystko po to, aby oczywiście zmniejszać opory na instalacji. Mam nadzieję, że po tych wyjaśnieniach wybór odpowiedniego typu rekuperatora nie będzie dla Was już problemem. Jeśli macie jednak pytania, o które możemy nagrać kolejne odcinki REKUporadnika, to dajcie znać w komentarzu, a wcześniej obowiązkowo polajkujcie ten materiał i zasubskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi materiałami o rekuperatorach, ale nie tylko. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.